Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary.
No witam, witam z tej strony Mexicano T V, witam was serdecznie. Powiedziałbym tak, przerwa techniczna, przerwa techniczna, trzeba trochę odpocząć od tego pracowania. Ja już jestem gdzieś w połowie, w połowie tego, co zaplanowałem zrobić. Także całkiem dobrze mi idzie. Powiem, nie jest źle, czekajcie, idziemy na mały spacer. O, jak widzieliście, ci to obserwują mnie na Instagramie, jajka już pomalowane i błyszczą się jak psu jajka, tak bym powiedział w nawiasie. Jak to zrobić, żeby te jajka się tak błyszczały? Bardzo prosta sztuczka, słuchajcie. Zawsze jak kupujecie barwnik, no to tam zazwyczaj, zazwyczaj się je barwi na gorąco. Nie wiem, może są barwniki, że na zimno. Ja miałem tym, tym razem na gorąco akurat barwnik. Przepraszam, że zapalić muszę. I słuchajcie, prosta sztuczka. Zazwyczaj po wyjęciu, po wyjęciu te jajka są zazwyczaj, słuchajcie, matowe. Żeby się one błyszczały, wystarczy wziąć kawałek ściereczki, delikatnie nawilżyć zwykłym olejem domowym, takim co smażycie, i delikatnie przetrzeć. Jak za dużo oleju, to można potem troszkę wytrzeć jeszcze zwykłym papierem, e, toaletowym nawet. I jajka się będą błyszczeć, że aż będą się świecić. Taka moja sztuczka, może nie wszyscy o tym wiedzą. I to tyle z tych moich jajek. Przede mną jeszcze, jeszcze święcenie, jeszcze święconka. E, no i trochę, trochę jeszcze, trochę zostało się porządków. Całkiem idzie mi zgrabnie, powiem wam, że jak się wszystko tak krok po kroku robi, to to bardzo składnie idzie. Bez paniki, bez nerwów, bez, bez spiny, to to naprawdę bardzo szybko idzie i naprawdę można generalnie wypucować, powiedziałbym nawet. Yy, no może nie cały dom, no ale połowę, połowę domu powiedzmy tak. Nie wszystko muszę robić ja oczywiście, przecież wiadomo. Można w bardzo krótkim czasie to zrobić. O tak bym powiedział. Teraz przechodzimy do kolejnej sprawy. Kolejna sprawa to jest, yy, widz się zapytał mnie tutaj o powiązania, o powiązania, o nazwisko Poskrobko, o nazwisko, nazwisko Poskrobko, bo kiedyś tam wspomniałem i faktycznie, drogi widzu, historia jest bardzo prosta i krótka. Sąsiadem, sąsiadem, tam gdzie teraz mieszka Kargul, ja już to wielokrotnie mówiłem, stał kiedyś drewniany domek.
I, i w tym drewnianym, w drewnianym domku e, był, mieszkał e, pan, albo właściwie inaczej rodzina Poskrobków i no i, i dlatego oni byli sąsiadami e, Konona, e, bo o to się widz pytał, kurde, dzieci tutaj jeżdżą, szaleją, pogoda ładna jest, sprzyja rozrywkom i, i dlatego i stąd te nazwisko Poskrobko i stąd ten sąsiad. Poza tym mm, jego dwaj synowie, również o nazwisku Poskrobko, e, byli bardzo dobrymi moimi kolegami i, i w sumie to stąd zacząłem poznawać e, rodzinę Kononowiczów. E, tylko z tej kiepskiej strony, bo oni zawsze mieli ze sobą spiny. Ta rodzina Poskrobków nie mogła się dogadać z Kononowiczami i, i, i tam zawsze były wojny i awantury. Zresztą Konon nadal ma wojny i awantury. To tyle? No i cóż mogę wam powiedzieć? Zastanawiam się, czy, czy teraz składać życzenia już, czy, czy, czy może kurwa za chwilę. Tak bym powiedział. Nie wiem, chyba jeszcze za wcześnie na składanie życzeń, bo jeszcze pewnie większość, albo przynajmniej część ludzi pracuje, część pewnie przyjedzie do domu i będzie na ostatnią chwilę wszystko robić. Pamiętajcie, bez nerwów. Im, im więcej nerwów, tym, <laughs> tym gorzej wszystko wychodzi. Lepiej się odprężyć, uspokoić, zaplanować sobie, aha, robię to, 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 potem w międzyczasie to i naprawdę wierzcie mi, że wyjdzie. Ja jeszcze mogę wspomnieć tylko o moich, e, mogę trochę opowiedzieć, może nie wspomnieć o moich, e, o moich mm, wspomnieniach z, związanych z tym świętem Wielkiej Nocy. No cóż, zawsze rodzinnie, rodzinnie w gronie rodzinnym, zawsze u babci świętej pamięci i u dziadków wszyscy się zbierali, póki jeszcze babcia i dziadek żyli. I tam spędzaliśmy święta. Poza gronem rodzinnym, no cóż, no oczywiście, że z kolegami, jak żeby inaczej, na podwórku. Oczywiście, że był śmigus dyngus, nie było oblewania się jaj, tymi jajeczkami małymi, ym, tylko były inne, inne pomysły, takie na przykład jak, yy, jak yy, nie wiem, czy teraz to chyba już nikt tego nie robi i nie testuje, ale kiedyś wiecie co, co robiliśmy? Kiedyś były yy, na zewnątrz krany, w blokowiskach, w świeżo powstałych blokach na zewnątrz były krany, wiecie, z wodą zimną. I często bywało tak, że tego, tego sposobu chyba już nie ma i nikt tego sposobu nie robi, ale zwykły smoczek, smoczek, taki dziecinny smoczek do smoktania. Z jednej strony robiło się tam, gdzie, tam, gdzie dziecko ssało, robiło się troszkę większą dziurkę, jakoś tak. Z drugiej strony się zatykało yy, korkiem albo czymś takim. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Nie będę nagrywał. Wesołych świąt. Zdrówka. I... No nie będę nagrywał i nagrałem. <laughs> Cholera jasna. Trzeba będzie to zmienić. I słuchajcie, i zwykły smoczek, nie? Wkładało się, i zgasł papieros aż. Wkładało się tą stroną... Ym... Kurczę, jak to się pompowało? Wkładało się tą stroną, ym, tą stroną, która, którą dziecko ssie ten smoczek. Yy, taki gumowy, śmieszny smoczek. Yy, wkładało się do kranu, odkręcało się wodę, ten smoczek się pompował, no do wielkości, powiedziałbym nawet piłki, yy, do prawie do koszykówki. No i to miało ostre ciśnienie i z tym się polewało. No i oczywiście na śmigus dyngus również polewaliśmy się e, wiadrami, a właściwie pff, częściej przechodniów, częściej przechodniów. No i to są takie wspomnienia. E, póki jeszcze, wiadomo, nie sięgnąłem po, po alkohol w wieku tam siedemnaście osiemnaście lat, coś takiego. To jeszcze takie rzeczy się robiło. No, nie wiem, czy teraz jeszcze są, ale kiedyś były e, turlania jajek z górki. To ja jeszcze byłem młody, bardzo młody, jeszcze w wiek może podstawówki, i to świeżej podstawówki. Było turlanie jajek z górki, kto trafi w czyje jajko, to się odbija i te jajko się brało, jakoś, czy, się, czy można było je zjeść. Oczywiście to były pisanki, nie? Nie, nie zwykłe jajka. No i oczywiście te stukanie się jajkami. Każdy miał swoje jajko, trzeba było się stuknąć. Różne tam techniki były z tego stukania. Czyje jajko się rozbiło, przegrywał i oddawał te jajko, no a ktoś tam wygrywał, zdobywał te jajka. No tak to wyglądało z mojej perspektywy czasu. I chyba tak nabrałem sentymentów, bo nie wiem, czy zdążę, bo potem będę jeszcze bardziej zajęty. Więc cóż mogę powiedzieć, życzę wam przede wszystkim spokojnych, zdrowych, tak jak tutaj dla tego widza, który, który mnie minął, spokojnych, zdrowych, wesołych świąt Wielkiej Nocy. Mało kłótni, nie za dużo alkoholu, żeby się we łbach nie poprzewracało, bo wiecie jak jest, nie? <laughs> Ten się bawi, kto się umie bawić, a jak ktoś nie umie bawić przy alkoholu, to ich lepiej go nie spożywa, bo potem tylko są z tego problemy. I tego wam życzę, żeby był spokój, żebyście mieli chwilę odpoczynku dla siebie i trochę czasu dla swoich bliskich. I pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia. No, zobaczymy, co będzie yy, z tripem i co będzie, pff, kiedy będzie trip, przepraszam bardzo, i, i co będzie z lightem. Yy, Czy uda nam się zrobić go w poniedziałek, bo dzisiaj to wątpię, żebym zdążył i jeszcze mam trochę roboty, a wieczorem to już pewnie będę zmęczony na tyle, że odechce mi się. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego i dziękuję za to, że mnie oglądacie.
I wanna stay like this forever.